Mów mi Adek prezentuje.
Cześć, witajcie, z tej strony Adrian. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Jak widzicie, moi szanowni Państwo, w dzisiejszym odcinku będzie coś o McCormickach, a dokładnie o nowej serii ciągników McCormick X7 SWB. Ten skrót oznacza Short Wheel Base, czyli ciągniki na krótszej osi. Większe McCormicki X7, które do tej pory mogliście poznać, jeden z nich nawet był na placu firmy handlowej Agropol Zakrzewo, to seria LWB o rozstawie osi 2,82 m, składająca się z trzech modeli, właściwie można powiedzieć z czterech modeli, bo ciągniki występują na dwóch przekładniach. Mamy P6 Drive oraz VT Drive. Na P6 Drive mamy modele X7 620, 621, 623, a na bezstopniowej skrzyni VT Drive mamy X7 621, 23 i 24. Czyli tak naprawdę w serii tej większej mamy 4 modele, a w serii na mniejszej ramie, tutaj prezentowany ciągnik na załączonym ujęciu, mamy do wyboru dwa rozstawy osi, 2,65 m oraz 2,76 m. Co to oznacza? Pierwszy z nich to ciągniki te mniejsze, o mniejszym rozstawie, no to są to ciągniki czterocylindrowe, występujące w dwóch mocach, X7 417 oraz X7 418. Większy rozstaw osi to oczywiście ciągniki z silnikami sześciocylindrowymi, czyli X7 617 i 618. Łącznie można powiedzieć, w tej mniejszej serii X7 mamy do wyboru 6 modeli. 4 modele dostępne na skrzyni P6 Drive, czyli X7 417, 418, 617 i 618 P6 Drive oraz tylko i wyłącznie topowe, największe moce serii X7 418, X7 618 ze skrzynią VT Drive. VT Drive, tak producent sobie wymyślił, że nie występuje w modelach 417 i 617. Przejdźmy może do właśnie tych danych technicznych. Włoskiego raczej nikt tutaj nie ogarnia, angielski pewnie większość, więc tutaj właśnie jest to, o czym ja wspominałem, czyli 6 modeli, 4 P6 Drive i 2 VT Drive. No i tak, moi drodzy Państwo, jakie moce mamy w tych ciągnikach od 417 do 618? Jedne mają 4, drugie mają 6 cylindrów, tak jak już wcześniej wspominałem. No i tak, znamionowa moc 417 to 155 koni mechanicznych. Moc maksymalna tego silnika czterocylindrowego to 165 koni. W 418 no to wiadomo 10 koni więcej, 166 znamionowa, 175 maksymalna. I ta sama moc praktycznie występuje w ciągnikach z silnikiem sześciocylindrowym. No i tutaj VT Drive, no to tak samo jak w P6 Drive, bo tutaj silnik się nam nie zmienia w żaden sposób. Ciągniki oczywiście w normie emisji spalin Stage 5. Engine speed, maksymalna moc osiągana jest przy 1900 obrotach. Moment obrotowy przy 1400 obrotach na minutę. 652, już tu mogę sobie zaokrąglić, newtonometry przy mocy znamionowej w najmniejszym modelu czterocylindrowym, w największym modelu czterocylindrowym mamy 700 Nm, a w sześciocylindrowym praktycznie mamy te same wartości, tak podaje producent. Silnik oczywiście produkcji Fiat Powertrain, czyli standardowo włoski silnik występujący w ciągnikach CNH oraz w ciągnikach marki Claas. Jeżeli jakieś marki jeszcze korzystają z tych silników, to możecie napisać o tym w komentarzach, bo ogólnie się nie interesowałem tym, więc nie wiem. No i co my tutaj mamy jeszcze, szanowni państwo? 4,5 litra silniki 16-zaworowe w przypadku czterocylindrowców, no i 6,7 litra 24-zaworowe w przypadku sześciocylindrowców. Mamy tutaj ciągniki z intercoolerem. Zbiornik paliwa 280 litrów, zbiornik na AdBlue 46 litrów. No to jest spora zmiana w przypadku, tak jak moim Stage 4 i X6, no nie? Bo tam mam 180 i 25 litrów, a tu mamy 280 i 46, także już widzimy, że to jest na pewno większy ciągnik od mojego. No i tak, szanowni Państwo, standardowo w ciągniku mamy skrzynię bez zmian marki ZF. Do wyboru P6 Drive, 6 biegów pod obciążeniem, pół biegów, no i 5 zautomatyzowanych biegów głównych, czyli 6 razy 5. Daje nam to 30 biegów, 30 biegów do przodu i 15 do tyłu. To jest podstawowa wersja skrzyni. Jeżeli sobie zrobimy biegi pełzające, zażyczymy do tego ciągnika, no to mamy 54 na 27. Skrzynia bezstopniowa, no to czterozakresowa, tak jak we większych modelach. Prędkości ciągnika do wyboru dwie, 40 lub 50. No i tutaj mamy wartości, przy których wartości obrotowe silnika, przy których osiągana jest prędkość Vmax w tych ciągnikach. 4 prędkości wałka odbioru mocy do wyboru. Tutaj mamy również amortyzowaną przednią oś opcjonalnie, jeżeli sobie zażyczymy. Przednie hamulce, hamulce przyczep. Mamy możliwość nawet założenia hydraulicznych hamulców. Pneumatyka raczej jest tutaj w standardzie. No i tak, hydraulika, układ hydrauliczny w tym traktorze, w tych ciągnikach, no to 123 litry mamy standardowo, 160 opcjonalnie i oba systemy są zamknięte, load sensing, zależy, który sobie wybierzemy. 52 litry na układ kierowniczy przeznaczone w tym traktorze, czyli mamy 123 plus 52 lub 160 plus 52. Jeżeli mamy ciągnik typowo mechaniczny, czyli tam bez podłokietnika, mam mechaniczne sekcje hydrauliki zastosowane, no to mamy wydatek pompy 80 lub setka, jak tutaj dobrze czytam. No i mamy do wyboru ileś tam sekcji.
Tu z kategorii trzeciej standardowy udźwig podnośnika 6 ton 400, opcjonalny 9300. Mówimy tutaj o tylnym podnośniku. Przedni podnośnik 3,5 tony. Można wyposażyć jeszcze podłokietnik w kontroler dodatkowy. No i co my tu jeszcze mamy? Elektrohydrauliczne przedni WOM, tysiączka oczywiście. Kabina mechanicznie amortyzowana, może być nieamortyzowana, jeżeli ktoś chce tak zwaną Bieda Edition. Możemy mieć amortyzowaną elektrohydraulicznie. Jeżeli chcecie to zobaczyć, jak to wygląda, bo akurat no, takich ciągników jeszcze na placu nie mamy, tutaj jak omawiam w firmie handlowej Agropol Zakrzewo, to możecie sobie obejrzeć film z McCormickiem X7 624, który był u nas na placu. I tam właśnie jest zastosowana właśnie najbogatsza elektrohydrauliczna amortyzacja kabiny. Mamy też możliwość zastosowania w ciągniku Easy Pilota, 12-calowy monitor, bardzo przejrzysty, powiem Wam szczerze. Nie wiem, czy jakiś tam filmik oglądaliście, jak tam właśnie chyba był McCormick X4 080 i ten większy omawiany przeze mnie, jak przyjechały tutaj po raz pierwszy do Polski, do Agropolu Zakrzewo, no to tam właśnie jest pokazany przeze mnie ten monitor, panel obsługi ciągnika. Bardzo czytelny, bardzo przejrzysty. Jak dobrze pamiętam, w języku polskim nawet. Także na plus. No wiadomo, ciągnik, którego jeszcze tam nie ogarniam, nie zagłębiałem się za bardzo w ten monitor, w ten komputer pokładowy, ale tak jakby nie patrzeć, jest bardzo czytelny i intuicyjny w obsłudze. No właśnie, co my tu jeszcze mamy, moi drodzy? Standardowo wyposażony. Tu już mu patrzymy o... Tak, halogeny. Mogą być zwykłe. 14 mamy standardowo. Opcjonalnie mamy nawet 16 i maksymalnie 20 halogenów. Wstawię jeszcze filmik z McCormick Tractors, sobie pobrałem dodatkowo do tego materiału, co teraz kręcę, będziecie mogli sobie w nieco trochę słabszej jakości, ale obejrzeć, jak właśnie prezentują się te ciągniki, można powiedzieć, w akcji. Także jest taki fajny filmik promocyjny przez McCormicka nakręcony, polecam go obejrzeć.
Naprawdę profesjonalnie jest on nagrany. Tutaj mamy tam jeszcze wspomnienia o Isobusie i jakieś pewnie o przedłużonej gwarancji do 3 lat, RTK, GPS, takie sprawy. No i co tutaj jeszcze nam podaje producent? No tak jak wspominałem, dwa rozstawy osi, czterocylindrowce mają 2,65, sześciocylindrowce 2,76. Waga wysyłkowa 6 ton 400, 6700, no i 6700, 7000 kg nawet największy. Tyle ważą same ciągniki i maksymalnie można je obciążyć do 11,5 tony, także jeszcze sporo nam zostaje, żeby taki ciągnik obciążyć. Co my tutaj jeszcze mamy, co jest moim zdaniem warte uwagi na sam koniec? Wielkość opon. W ciągnikach 4- i 6-cylindrowych mamy maksymalnie do wyboru opony 600. 600 z przodu i 710 z tyłu. Co prawda nie są tak duże jak w większej serii LWB od McCormicka, czyli X7 624, powiedzmy ten największy reprezentant, no to ma 660 R30 z przodu i 710 60 R42 z tyłu. Tutaj mamy 38-calowe, no ale to jest tak naprawdę, można powiedzieć, odpowiednik John Deere'a serii 6R na tej większej ramie, czyli gdzieś tak 6 175R, jeżeli się nie mylę, 6175M. No to już takie opony dopiero mamy w tych traktorach montowane. Mało tego, chyba jeszcze w tych mniejszych 606 wszystkie od John Deere'a właśnie mają też takie opony montowane. Pamiętam, oglądałem filmik kiedyś o 645R Ultimate Edition i właśnie miał Michelinki założone 660 R28 i 710 60 R38, także no jeżeli chodzi o rozmiar opon, no to te ciągniki możemy do John Deere'a śmiało porównywać. No i rozstawem raczej osi też ten ciągnik nie odbiega od 6 czy 6R czy 6M. Nie wiem, jak tam jest w case'ach. Case'ach Puma dokładnie, o tym modelu mówię, ale być może jest podobnie. Jak coś wiecie lepiej ode mnie, no to możecie napisać komentarz jakiś informacyjny.
No dobrze, szanowni Państwo, myślę, że temat na temat tych ciągników, trochę takie masło maślane mi wyszło, że już wszystko na ten temat wyczerpałem. To, co jestem w stanie właśnie z danych technicznych wyczytać, Wam powiedziałem. Tutaj ogólnie na zdjęciu poglądowym tego ciągnika mamy założone 540 65 R28, 650 65 R38, czyli takie opony jak w Krystalu. No powiem szczerze, dla wielu z gospodarzy spokojnie te opony by wystarczyły, ale jeżeli ktoś chce naprawdę do ciężkich prac ten ciągnik zaprząc, no to opony te szersze, Xeobiby, no, do regulacji ciśnienia w oponach, no to sobie można takie założyć. Design jak najbardziej mi się podoba, takie podsumowanie zrobimy tego ciągnika. Parametry jak najbardziej, kabina tak naprawdę wewnątrz się dużo nie zmieniła, mamy podłokietnik taki jak w X7, tej większej jak prezentowałem, z 5 guzikami programowalnymi. Lepsze to niż nic, bo tak w takich John Deere'ach no to mamy 11 guzików programowalnych. W innych markach czasami one nawet nie występują, a tu w McCormicku mamy, no to w końcu się postarali, jest 5 programowalnych przycisków, także jeżeli jest jakiś wymagający użytkownik, operator, albo ci operatorzy się zmieniają, zawsze mogą pod siebie ten panel kontrolny ciągnika przystosować, tak. No, dach kabiny się zmienił, nawiązuje do X7 większej oraz X8. Koguty mamy te nowe na regulowanych uchwytach. Koguty LEDowe, tak w cudzysłowie powiem, giętkie, odporne na uderzenia, takie elastyczne bym powiedział. Nie powinny się nam zbyt szybko zbić. No i jeszcze tak nawiązując do maski tego ciągnika, jest nieco inna niż w X5. Przodek jest inny jak w X5, w X7 nowej czy w X8. I szczerze mówiąc, ze wszystkich designów masek w McCormickach najbardziej mi się podoba. Oczywiście to jest moja opinia, ale najbardziej podoba mi się właśnie design tych nowych X7, X7 4, X7 6 SWB. No i tak, to chyba by było wszystko. Jeżeli jesteście zaciekawieni tymi ciągnikami, to standardowo koniecznie musicie odwiedzić firmę handlową Agropol Zakrzewo, w której nasi handlowcy, pan Józef Wencel oraz Krzysztof Sawa, przygotują dla Was ofertę handlową oraz No postarają się przekazać Wam jak najwięcej informacji na temat tych ciągników. No dobrze, ja się z Wami żegnam i zapraszam do obejrzenia krótkiego materiału od McCormick Tractors właśnie o tych pięknych, nowych, nowoczesnych ciągnikach serii X7. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.
Apollo 11, this is Houston. You are go for TLI, over. 4 by 103.6. Roger, shut down, and we copy 101. Roger out. 4 by 1. Apollo 11, this is Houston. We confirm ignition, and the thrust is go.